Czy ma pan jakieś wspomnienia z podróży do Afryki przez kraje inne niż Rosja? Podróży do Afryki. Czy ma pan jakieś wspomnienia z podróży do Afryki przez kraje
Pana najwcześniejsze wspomnienia z dzieciństwa.
No najwcześniej pamiętam już jednak pobyt w Afryce. Samo przepłynięcie Oceanu Indyjskiego, już tak jak przez sen, natomiast już w Afryce, kiedy zacząłem chodzić do szkoły, no to wtedy już te wszystkie zdarzenia, te fakty mam utrwalone bardzo mocno.
Jakie jest Pana najstraszniejsze wspomnienie z dzieciństwa?
No takie najstraszniejsze, może najbardziej przykre, tak jak już mówiłem, w tym czasie to jezioro było no, pełne po prostu zwierzyny. Krokodyli, hipopotamów, a szczególnie właśnie krokodyli było bardzo dużo. No i one stanowiły główne niebezpieczeństwo dla ludzi na tym jeziorze. Atakowały po prostu ludzi. I jak przeanalizowaliśmy to listy zmarłych na cmentarzu, którzy tam leżą w Kodrzy, to właśnie jest tam też parę osób, które zginęły no, z zębów krokodyla. Między innymi nasz taki no, kolega, nasz rówieśnik, chłopak taki w naszym wieku, harcerz, właśnie w czasie takiego biegania po wodzie, w czasie pływania, został przez krokodyla porwany. No, udało się krzykiem, potem akurat ludzi było dużo obok tego miejsca, krzykiem odpędzić tego krokodyla, także porzucił tego naszego kolegę, chłopca, także ciało się udało uratować, no ale zginął, po prostu został nie pożarty, ale pogryziony i uduszony, bo krokodyl w ten sposób ze swoją ofiarą postępuje, że obracając się zanurza ją w wodzie i dusi. Także to było takie no, smutne nasze doświadczenie. Pogrzeb utrwalił się mnie naprawdę w szczegółach pogrzeb, bo to była wielka manifestacja. Cała społeczność tego osiedla wzięła udział właśnie w pogrzebie tego chłopca. A jako ciekawostkę to chcę powiedzieć, że niedawno, no 3 lata temu, 2,5, 3 lata temu byliśmy właśnie w tym osiedlu Kodrza Taka delegacja z Polski, 6 mieszkańców tego osiedla i byliśmy na tym cmentarzu i właśnie wspominaliśmy też tego naszego kolegę, który tam na tym cmentarzu jest pochowany.
Jakie jest Pana ulubione danie z dzieciństwa?
Moje ulubione danie, jedzenie z dzieciństwa, no to chcę Ci powiedzieć, że kiedy wyszliśmy już z Syberii, kiedy znaleźliśmy się w Teheranie i przeszliśmy już, jedzenie dostarczała nam rząd brytyjski, Anglia, to mama przyniosła chleb. Biały taki chleb, normalny, taki jak jemy teraz wszyscy. To wyobraź sobie, że ja nie chciałem go w ogóle jeść, tylko wołałem do mamy, żeby dała mi mama chleba. Bo dla mnie chlebem to był właśnie ten czarny, gliniasty taki kawałek chleba w cudzysłowie, którą dostawaliśmy na Syberii. Musiałem się dopiero do tego przyzwyczajać. No a tak to co, z dzieciństwa zostały mi wspomnienia właśnie przede wszystkim owoców afrykańskich, bo tego mieliśmy tam naprawdę pod dostatkiem.
W jakie gry graliście z kolegami i koleżankami z dzieciństwa?
No podobne jak teraz wy się bawicie, dlatego że wspominałem już, że u nas było i harcerstwo, i organizacja zuchów, i cały czas mieliśmy organizowane właśnie różnego rodzaju zbiórki, wycieczki, właśnie zdobywanie nie wiadomo czego. No i na osiedlu potem oczywiście z kolegami już w podobny sposób bawiliśmy się. Głównie to właśnie były zabawy polegające na udawanie jakichś podróżników, na zwiedzanie, na chodzenie po tym terenie osiedla. Chcę wam powiedzieć, że z wyjątkiem dróg cała okolica była porośnięta trawą wysokości takiej gdzieś w granicach 1,5 metra. To dla nas dzieci to było po prostu nie do przejścia. Po prostu to był jeden wielki las trawy i drzew, przez które trzeba było się przedzierać, napotykając na różne po prostu zwierzęta, które dla nas były zawsze wielką przygodą, no i wielkim przeżyciem.
W co lubił Pan grać jako dziecko?
Jako dziecko, no nie powiem, żebyśmy tam mieli jakieś gry. W każdym razie ja nie przypominam sobie, żebyśmy grali na przykład w piłkę nożną, żebyśmy tam, czy w ręczną, czy... Owszem, graliśmy na pewno w dwa ognie, a więc tego zbijaka takiego, to bawiliśmy się na lekcjach WF-u, a tak nie przypominam sobie jakichś takich właśnie gier. Może ci starsi to bardziej grali w coś. No my raczej żeśmy jako dzieci to szukali tylko zabawy.
Czy miał pan ulubione bajki albo książeczki w dzieciństwie?
Ja nie miałem żadnych bajek ani książeczek, tak jak mówiłem, dopiero gdzieś w 1944 roku, kiedy nadchodziły te dary z Kanady, Stanów Zjednoczonych, to tam znalazły się też między innymi w tych darach książki z baśniami Andersena, książki też o Kopciuszku, a więc to były takie bajki, no te same co teraz mamy, nie w tej ilości, w każdym razie nie było żadnych bajek tam takich telewizyjnych czy innych, tylko była książka i to, co mama, babcia nam opowiadały.
Za co dostawał pan najczęściej karę albo szlaban w dzieciństwie?
No najczęściej kary, i to tak właśnie mama miała taki zwyczaj, że kary były wymierzane zawsze w ostatnim dniu tygodnia, czyli w sobotę, i podsumowały cały tydzień naszych po prostu no, wykroczeń, występków. A te występki to były głównie niewłaściwe zabawy. Bo jak mama się dowiedziała po prostu, w co my się bawimy, że wojujemy tam z małpami, się gonimy, że wchodzimy do wody, gdzie nie wolno było się w ogóle kąpać w tym jeziorze, ze względu i na amebę, i ze względu na zwierzęta, właśnie na krokodyle głównie, to każda taka zabawa była właśnie w sposób rozliczany taki przez mamę, zawsze w sobotę po pacierzu wieczornym, jak już żeśmy klęczeli po kolacji przed spaniem i żeśmy się modlili, to już zaczynaliśmy płakać, bo było wiadomo, że zaraz skończymy ten pacierz i mama każdemu według zasług, w cudzysłowie, udzieli tej kary.
W ilu językach mówił pan jako dziecko?
No tylko angielski i polski. To angielski bardzo szybko się nauczyłem w Afryce i to po prostu pozostało mi.
Czy miał pan najlepszego przyjaciela z dzieciństwa?
Tak, oczywiście, że tak. Miałem i przyjaciela, z tym, że ten przyjaciel z Afryki to był starszy trochę ode mnie, bo to w tym wieku to dzieci lubią mieć przyjaciół starszych. Miałem takiego przyjaciela, do dzisiaj mam zdjęcie z nim na zabitym krokodylu, siedzimy właśnie razem. No tak, no, zdjęcie pamiątkowe. No a potem już po przyjeździe, po powrocie do Polski, również i w szkole podstawowej miałem przyjaciół. Byłem lubiany przez kolegów. Wszyscy wiedzieli o tym, że jesteśmy z Afryki, przyjechaliśmy, także byliśmy taką ciekawostką. No i potem w szkole średniej też miałem przyjaciół, jednego to do dzisiaj jeszcze też żyje.
długo, bo długo już żyjemy, ale utrzymujemy ciągle kontakt.
I czy chorował pan jako dziecko?
Chorowaliśmy, cała nasza trójka, moje dwie siostry i ja, na dyfteryt. I to, że przeżyliśmy, to zawdzięczamy tylko naszej mamie, bo mama po prostu zostawiła resztę rodziny, bo jeszcze była babcia, były dwie ciocie i z nami przez 2 tygodnie w tym szpitalu dzień i noc przebywała, dbając o to, żebyśmy właśnie otrzymywali i leki, i tą wodę do picia. I to jej staranie spowodowało, że jednak przeżyliśmy, chociaż naprawdę bardzo dużo umarło w tym szpitalu. Tam w Teheranie jest szpital polski, ponad 2000 tych uchodźców ze Syberii, którzy nie wytrzymali te zmiany klimatu, zmiany tych warunków, jest pochowanych właśnie na tym cmentarzu. Nam się udało, że tam nie znaleźliśmy.